Jak się miewa ojciec Pio? Oj, minęło już 15 dni, odkąd nic nie je, a my jesteśmy zdesperowani, bo wątpimy, że przeżyje. Naprawdę taki straszny był stan zdrowia ojca Pio, że trzeba było dwóch braci zakonnych, żeby go ubrać, żeby go postawić z dołu, no prosto. A dalej co jeszcze? No to ojciec Pio szybko wychodzi do zdrowia. Ciekawy, taki cud, taka piękna sprawa. Jak Pan Bóg daje nam takie piękne łaski, widzieć jak to jest, jak Pan Bóg próbuje świętych. Piękna, piękna sprawa. No i patrzcie, ojciec Pio wychodzi do zdrowia. Zobaczymy to dzisiaj. Zobaczymy dzisiaj, jak idzie, no, po ścieżkach, jakie Pan Bóg ojca Pio, no, że tak powiem, prowadzi. Salve Maria, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. No pięknie podążamy tutaj Śladami Ojca Pio, poznajemy teraz jego życie. Dziwne choroby i liczne powroty do Pietrelciny. Lata dalszych studiów brata Pio stanowiły bolesny rozdział w jego życiu. Coraz częściej trapiły go bowiem tajemnicze choroby. Popatrz, ojciec Pio przychodzi naprawdę przez takie upokorzenie, bo czemu to takie upokorzenie? No bo słuchaj, jesteś młodym gościem, znaczy młodym gościem, młodym kapłanem takim jak on, albo jeszcze przyszłym kapłanem, gorliwie wstępujesz do zakonu, no poświęcasz się, przecież tam przychodzisz różne próby i tak dalej, a tu nagle choroba. I nie ma, że tam będziesz fikał sobie po górach i robił apostolat i skakał jak koza, a tu trzeba wtedy, no, przyjąć te cierpienie. I tak często jest w naszym życiu, no, że co, o, już chcielibyśmy być nie wiadomo kim, a tu nagle choroba. Czy coś. No i co, trzeba to ofiarować, ofiarować za apostola, za nawrócenie kogoś, za misję. No, nie jest to łatwe, ale jest to piękne po prostu. No, tak opowiem. W tym miejscu należałoby sprecyzować, że to bezustanne tajemnicze odczuwanie tortur fizycznych i psychicznych przez ojca Pio, wszystkie te ledwo uchwytne oznaki zewnętrzne, męki mistyczne, tortury duchowe, współczucie dla cierpiących braci, uczestnictwo w cierpieniach innych, umartwianie się czynieniem pokuty, całonocne czuwania, posty, ciężkie walki z demonami, były zawsze określane jako choroby. O, co to będzie? Nierzadko ludzie, widząc go w stanie tak zatrważającego wycieńczenia, pytali o niego współbraci, otrzymywali następującą odpowiedź. Ojciec nie czuje się zbyt dobrze. Ojciec jest odrobinę niedysponowany. A tutaj diabeł go atakował wtedy. Ludzie, patrzcie, jak to było, no. Prawdziwą naturę tych chorób określił sam ojciec Pio podczas jednego ze swoich pobytów w Pietrelcinie. Była jesień 1907 roku. Autorem poniższych opowieści jest Cum Gratia, czyli ojciec ojca Pio.
Pewnego razu przysłali po mnie mnisi, opowiadał Cum Grazio. Kiedy tylko się pojawiłem, udałem się na rozmowę z zakonnikiem, który już na mnie czekał. Jak się miewa brat Pio? Zapytałem. Ech, kumie Grazio, minęło już 15 dni, odkąd nic nie je, a my jesteśmy zdesperowani, bo wątpimy, żeby jeszcze zdołał wstać o własnych siłach. Jeśli chciałbyś zabrać go do domu, zrób to, ale pamiętaj, żeby osobno trzymać wasze sztućce i talerze, zwłaszcza jeśli w domu są dzieci. Mnisi sądzili bowiem, że ma gruźlicę. Jeśli ma umrzeć, to umrze w domu, odpowiedziałem. Ludzie, ale po prostu, że 15 dni ojciec Pio nie jadł. Oni już myślą, go spisali na stratę, że umrze. A, przeżył jeszcze troszeczkę. Ponad 50 lat. Bo jeszcze stygmatę przecież otrzymał. Patrzcie, jaka to jest po prostu, no. Ciekawe, ciekawe, patrzcie. W tej sytuacji wysłano telegram do ojca prowincjała z prośbą o pozwolenie na zabrata brata Pio do Pietrelciny. Był on tak osłabiony, że potrzebował pomocy dwóch osób, żeby się ubrać i chodzić. Co tu robić, myślałem. Przecież on mi umrze w drodze. Patrzcie. Bo potrzeba dwóch osób do pomocy, żeby się ubrać. Straszny stan po prostu zdrowia przecież, no ludzie. Trzeba tak powiedzieć, to naprawdę było taka choroba. Zaprzęgliśmy więc bryczkę i wkrótce wyruszyliśmy razem z jednym z mnichów, który miał nam towarzyszyć w drodze na stację. Wsiedliśmy do pociągu i zajęliśmy miejsce w pierwszej klasie. Cum Grazio, który wyjechał do Ameryki, żeby zarobić na chleb, w tej sytuacji nie zwracał uwagi na wysokość wydatków. Patrzcie, no faktycznie to mogło być droższe, ale chciał mieć syna przy sobie. Popatrz, jaka piękna ojcowska miłość, no. Kiedy wysiedliśmy w Pietrelcinie, powiedziałem do właścicielki kawiarni: Pani ma bryczkę? Proszę zaprząść konia i jedziemy. Kiedy przejeżdżaliśmy obok domu jego siostry, brat jej powiedział: jedź dalej, tato, a ja wysiądę i przywitam się z Felicitą. Kiedy pojawiłem się w domu, żona rzekła: jak to nie przywiozłeś brata Pio? Niedługo przyjdzie, powiedziałem. A słuchajcie, on przed chwilą miał tego, dwie osoby go musiały ubierać, a ten ojciec, jego ojciec uwierzył, że on zaraz przyjdzie sobie. O ludzie, co to było? To takie uzdrowienie chyba, co? Zaraz zobaczymy, no. Powiedziałem, i rzeczywiście, niedługo przyjdzie, powiedziałem, i rzeczywiście po chwili nadszedł. Mamo, co masz na kolację? O, właśnie robię rzepę. No to dziś wieczorem zrób mi solidną porcję i dobrze przypraw oliwą. Już 15 dni nic nie jadłem.
Dzisiaj zjem za całą naszą trójkę. I dodał, dzisiejszy dzień wynagrodził mi wszystkie cierpienia tych 15 dni. Był już zdrowy. Był już zdrowy, patrzcie, ale ja cię, to stała się taka umiejętność, nie wiem, czy powiedzieć może umiejętność, dar. Dar Ojca Pio. Dar taki, że właśnie umie, że tak powiem, co robić umie. Znaczy miał taki dar szybkiego powrotu do zdrowia. Nagle było już fatalnie, a tu wraca do zdrowia. No, piękna sprawa, patrzcie, dobrze dał ojciec Pan Bóg takiemu, no, daje choroby i daje uzdrowienia. Ten uroczy epizod zrelacjonowany przez Kuma Gracja pozwala poczynić kilka ważnych spostrzeżeń. U brata Pio występowały chęć do normalnego życia, zdolność natychmiastowego pobudzenia apetytu po wielu dniach całkowitego postu, niewiarygodnie szybkie odzyskanie sił po maksymalnym wycieńczeniu organizmu. To zjawisko raptownego wyzdrowienia i równie gwałtownego popadania w choroby towarzyszyło mu przez całe życie, stanowiąc zagadkę, na którą łamali sobie głowę lekarze, również ci najznamienitsi. Łamali sobie głowę, jak to jest po prostu. Po prostu hop, hop ma 48 stopni, później wstaje normalnie sobie, przykładowo 48, przykładowo ojciec Pio raz miał, no. Były takie przypadki. No, termometry pękały przecież, a tutaj nagle tak jest. No, piękna sprawa, patrzcie, przecież tego samego dnia jeszcze oni już spisywali go na straty. A tutaj już tego. <laughs> Piękna sprawa po prostu, ja nie wiem. Musiała naprawdę pięknie wyglądać, no. Większość lekarzy uznawała dolegliwości ojca Pio za chorobę płuc. Żaden z nich jednak nie stwierdził u chorego rozwoju tuberkułów. Co więcej, dr Andrea Cardone, nowy lekarz w Pietrelcinie, który wziął pod swoje skrzydła brata Pio podczas jego czasowych pobytów w rodzinnej miejscowości, stwierdzał, co następuje. Ich lekarze stwierdzili gruźlicę i dawali mu zaledwie parę miesięcy życia. Ja jednak, kiedy go zbadałem, doszedłem do wręcz przeciwnego wniosku. Miałem rację. Delikatny, owszem, był. Poza tym jego organizm był nieodwracalnie wyniszczony z powodu postów, braku snu, ascetycznego życia i aktów pokuty. Cierpiał też na zaawansowany bronchit i na który zapadał, mieszkając w walącym się szałasie w Piana Romana, gdzie chodził się modlić. Ale to zupełnie inna historia, która ma nic wspólnego z gruźlicą. Potwierdziłyby to próby tuberkulinowe.
które zawsze były negatywne. Żeby go wyleczyć, wystarczyły syropy i dekokty ziołowe. Razem z jednym z jego wujów pojechaliśmy też na konsultację do Neapolu, do profesora Castellino, znakomitości dzisiejszej doby, który także wykluczył gruźlicze podłoże choroby. No i to mówi tutaj Alessandro z Ripabotti. No i ciekawe tak po prostu, że <laughs> tutaj takie rzeczy się dzieją po prostu, takie uzdrowienia, że tak powiem nagłe. No patrzcie. Pomimo tej diagnozy ojciec Pio, dostosowując się do panującej wokół opinii, mawiał później, że w tym okresie chorował na galopujące suchoty. W praktyce podejrzenie ciężkiej choroby utrzymywało się przez długi czas. Począwszy od momentu jego wstąpienia do nowicjatu, kiedy zaczęto mówić o jego delikatnej kondycji aż do końca 1915 roku, czyli do końca jego długiego pobytu zdrowotnego w rodzinnym domu w Pietrelcinie. Podczas roku szkolnego 1907-1908 ojciec Agostino na San Marco in Lamis, którego uczniem był brat Pio, zorientował się, że coś szczególnego rozgrywa się w jego duszy. Stał się on na zawsze przyjacielem, powiernikiem i wsparciem ojca Pio. Ciekawe, ten ojciec Agostino później go tam no właśnie wspierał. No dobrze tak, no. Trzeba mieć zawsze wsparcie. Niestety zaledwie po 2 miesiącach pobytu w Serra Caprioli na kursie teologii z początkiem roku 1908 brat Pio znów został odesłany do rodzinnego domu z powodów zdrowotnych. Można powiedzieć, że Boża Opatrzność wysłała go do Serra Caprioli po to, aby mógł poznać ojca Agostino, nie po to, aby uczestniczył w zajęciach z teologii. To jest właśnie ciekawe, tak? Pan Bóg nam często coś tak posyła nas po prostu. Kogoś poznamy nagle. Coś zobaczymy takiego. Ja też tak sobie miałem w swoim życiu, że bardzo ciekawą osobę kiedyś poznałem dzięki temu, że poszedłem do szkoły takiej, a nie innej po prostu. Tam była później taka ewangelizacja, był taki Piotrek Zalewski, taki no nawrócony, taki łyse banie tam na niego mówię, łyse banie głoszą zmartwychwstanie. Taki ciekawy gość. No i poznałem go właśnie dzięki temu, bo byłem w tej szkole, że tak powiem, no bo on tam później przyszedł raz, no ciekawe właśnie, no. Od tej chwili ojciec Agostino stał się najdroższym tatusiem brata Pio i zaczynał wspierać dzieło jego ojca Benedetto, który pozostał jedynym przewodnikiem duchowym młodzieńca aż do roku 1922, kiedy to władze zakonne nakazały im przerwanie na zawsze jakichkolwiek kontaktów, czy to osobistych, czy listownych. O.
Brat Pio kontynuował naukę w Pietrelcinie. Dla jego wygody i spokoju został mu oddany do dyspozycji pokoik w Piana Romana, w domu jednej z krewnych, która sprzątając znajdowała czasami prześcieradła skrapiane, skąpane we krwi. Brat Pio studiował teologię dogmatyczną, a kiedy tylko mógł, pomagał proboszczowi w posłudze religijnej. Proboszcz Kumtore bardzo go kochał i przedkładał go ponad innych kleryków i zakonników. Oto opowieść jednego z nich. Pewnego wieczoru podczas spaceru ksiądz proboszcz Panullo zatrzymał nas raptownie i poprosił, żebyśmy posłuchali, co mówi Forgione, który opowiadał, co właśnie słyszy. A słyszał śpiew chórów anielskich i bicie dzwonów, które niosło się z miejsca niezbyt oddalonego od nas. A mówiąc to, wskazał dłonią miejsce po prawej stronie drogi. My niczego nie słyszeliśmy. Cisza była przerywana jedynie krótkimi parsknięciami naszego śmiechu. 40 lat później na miejscu, który wskazał wówczas brat Pio, powstał nowy kościół kapucynów. Patrz, ojciec Pio już słyszał te anioły. Ciekawe, to jest takie bardzo ciekawe. Jakbym usłyszał te anioły. Nie wiem, czy to można interpretować jako, że wizję miał, czy też to, że już tam były aniołowie, którzy czekali na ten kościół, który będzie. Patrzcie, może tak było, no, może już czekali właśnie aniołowie, kiedy będzie wybudowany kościół. Przygotowywali tam grunt już po prostu. Przygotowywali. Pan Bóg wiedział, że będzie tutaj kościół, więc wysłał już tam aniołów, żeby tam już przeganiać te diabły. W ostatnich dniach listopada 1908 roku obie grupy studentów z Vico del Gargano i z Serra Caprioli zostały na nowo połączone w Montefusco. Klasztor kapucynów, obok którego stoi XVII-wieczny kościół Sant'Egidio, góruje nad wzgórzem obsadzonym drzewkami owocowymi. Gości on w swoim czasie wybitne osobistości, a wśród nich przede wszystkim nuncjusza apostolskiego Giovanni Pecciego, przyszłego papieża Leona XIII, który poświęcił się nie tylko swoim studiom i apostolatowi, ale także akcjom mającym na celu rozszerzenie kultu Różańca Świętego. Faktycznie ten papież, no, dużo encyklik napisał i promował ten różaniec. Bardzo dobrze, no. Wezwanie studentów do Montefusco zbiegło się w czasie ze zmianami w programie nauczania prowadzonymi przez Stolicę Apostolską. Ówcześni nauczyciele brata Pio określali go jako normalnego chłopca, nie wybijającego się w nauce ponad innych, zawsze pokornego, zatopionego we łzach i modlitwie. Tak wspominali go niektórzy spośród jego kolegów. Nie wyróżniał się bystrością umysłu, lecz sposobem bycia. Był bardzo spokojny, zawsze pełen pokory i łagodności, zawsze posłuszny. I jeszcze, ciekawe, bardzo Piękna sprawa, patrzcie. Właśnie katolik nie musi być wspaniały, nie musi być nie wiadomo tam, nie wiadomo kim, nie musi być z tego, zdobyć tańca z gwiazdami, czy tam jakiegoś głupiego programu, czy tam nie wiem, mam talent. Nie trzeba, żeby być dobrym katolikiem. Co trzeba? Trzeba się zawsze dobrze zachować. Zawsze dobrze zachowywać. Trzeba być dobre zachowanie. Może ktoś się urodzić osłem po prostu. Ale tak jak tego osiołka, Matka Boża będzie kochała wciąż osła. No. I jeszcze. Ja jako wyznaczony, woźny wchodziłem często pod jakimś pretekstem do jego celi. Prawie zawsze zastawiałem go modlącego się na kolanach z oczami pełnymi łez. Mogę powiedzieć, że on był studentem nieprzerwanej modlitwy. Żadnego znaku niezwykłości. Jedyne, co wyróżniało go w oczach wspólnoty, to prawdziwy dar płaczu. Do tego stopnia, że ojciec gwardian, bojąc się, że z tego powodu brat Pio poniesie jakiś uszczerbek na zdrowiu, zwolnił go z obowiązku medytacji. Ojciec Pio naprawdę płakał. Popatrz, jeżeli mówi o prawdziwym darze płaczu, płakał zapewne nad grzechem świata, nad swoimi możliwymi grzechami. On tak w pokorze to widział po prostu siebie, tak siebie uniżał. No i widział to właśnie, tą niewdzięczność ludzką pewnie. W tym okresie, co już wcześniej sygnalizowaliśmy, brat Pio cierpiał z powodu skrupułów. A cierpienie to wzmagał fakt, że nie mógł znaleźć żadnej światłej osoby, która udzieliłaby mu wsparcia. Wiele lat później ojciec Pio zwierzył się z tego swojemu spowiednikowi. To męczeństwo było dość bolesne, zarówno przez swoją intensywność, jak i długotrwałość. Ojciec Pio był oszczędny w słowach. Kiedy mówił przez swoją intensywność, można przynajmniej w przybliżeniu uchwycić, o co chodzi. Kiedy mówi przez swoją długotrwałość, wydaje się, że chce w ten sposób ukryć prawdziwy czas trwania tej bolesnej próby, której granice czasowe być może mocno odbiegają od tych, jakie w powszechnym mniemaniu uważa się za smutki skrupuły. Jeśli natomiast chodzi o brak odpowiedniego przewodnika duchowego, to ojciec Pio mówi: nieszczęśliwym przypadkiem nie mogłem nigdy spotkać światłego spowiednika na drogach nadprzyrodzonych. Nie chcąc niczego ujmować powyższemu stwierdzeniu, należy jednak uczciwie przypomnieć, że zjawiska mistyczne, których ojciec Pio doznawał już w tak młodym wieku, były tak intensywne i pełne żarliwości, że biedny przewodnik duchowy, aczkolwiek uczony, pobożny, roztropny, doświadczony, nie wiedział, które elementy wykorzystać w swoim trudnym zadaniu przewodnictwa na ścieżkach Pana. No i patrzcie, no to jest naprawdę widać, to był wysoka poprzeczka prowadzić ojca Pio. Wysoka poprzeczka, to nie jest takie, o, ja już tutaj ponagrywam filmiki i już będę wiedział, jak prowadzić <laughs> ojca Pio, czy coś takiego. No słuchajcie, piękna sprawa, widzicie, jak to jest taka droga pokory ojca Pio. Droga przez chorobę, droga przez cierpienia, droga naprawdę Usłana kolcami, usłana takimi dołkami, w które się wpada, ale z których się powoli wychodzi. Piękna sprawa. Tyle na dzisiaj. Poznawajmy Ojca Pio, pomagajcie nam zdobywać duszę. Link jest w opisie, jak zostać podopiecznym Ojca Pio. To piękna grupa za podopiecznych. Co tydzień jest msza odprawiana, msza święta o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Tam jest też modlitwa. No i odmówmy teraz Zdrowaś Mario, zaraz błogosławieństwo Ojca Pio. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.